Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie w piękny, piękny piątek weekendu, początek 23 sierpnia 10:19. Z tej okazji młodziutki 8. Dzisiejsza pasja, pieniądze, dobra zabawa. No i co? No i kilka godzin jako nowy młodziutki, młodziutki 8 na tym kanale. Potem będzie młodziutki 7 jeszcze. No i tyle, i tak się żyje. Z racji tego, co robisz aktualnie kanale młodego, możemy mówić o totalnym upadku XC? Nie, możemy mówić o totalnym lenistwie. Dobra, zdradzę w ogóle. Jest w ogóle pomysł, bo xayoo idzie na przerwę, ale Kick zaoferował przedłużenie na jego kanale. <laughs> No i możliwe, że nowy xayoo będzie tam 100 godzin miesięcznie napisał. I jeszcze 100 godzin <laughs> będzie suchar u siebie napisał. I jeszcze suchar będzie robił godzinki u siebie na Twitchu. Ale zobaczymy, czy k***a to przejdzie. 250 godzin? No tak by wychodziło w miesiącu, no. Zobaczymy.
O kurwa, ty.
Siemano! Co tam?
Co ci się stało, młody? Co to za glow up? Już nie jesteś takim
No kurwa, no wiesz, no lekutki fryz wleciał, coś tam się ten... I nagle jest inny wygląd. Ale ja już nie jestem młodziutki 7, jestem młodziutki 8.
Ale na plus ta zmiana, powiem ci. O tamtych wcześniejszych twoich streamów to się nie da oglądać.
No wiesz jak jest.
Taka kurwa siedzi z wiesz, co go bili w szkole, kradli mu kanapki. No a teraz kurwa, teraz to można oglądać.
Wiesz jak jest. No pokorzystaj sobie, pokorzystaj sobie, Marcin, jeszcze można mówić, dopóki kontrakt obowiązuje jeszcze.
A kurwa, chłopie, ja to mogę cały czas, wiesz, kurwa, lotę walę ze streamingu, ale mam plan, zostanę modelem po prostu.
Ja to dupy, to pizda.
Ty, a na jaki, ja mogę zapytać, to bo wiadomo, no wiesz, u mnie za streamowanie, no to tam wiesz, wiadomo, że chuje dostaniesz, nie?
No młody, młody, młody powiedział tak. Ej, suchar. <laughs>
Na jakiej umowie siedzisz tutaj?
50-50? <laughs> Ale
No to ty masz już swoje a no tak, bo ty w Japonii byłeś.
pytał mnie k***a cały dzień, no nie? <laughs> Ale ja mówię tak, no 4 godzinki, 5 godzinek mogę.
A to co, dzisiaj ostatni ten?
Ostatni dzień młodego, ta. No Luki ma chyba czas do jutra, ale nie wiem, czy on już nie wbił. Ale tak, to dziś chyba ostatni dzień i młodego i Wysa. Młody na do 7 rano, poszedł spać.
Ja, ale ty, chciałbym, żeby to był ogólnie ostatni dzień Dracula. Real czaty?
Tak, bo powiedział, że Drakulu, sobie przypomniałem, wczoraj wszedłem na ten. Nastąpiła sytuacja. Drakul ma pierwszy miesiąc w swojej historii, w którym ma spadek followów. Followy na minus.
No, ale to już nie będzie lepszego miesiąca.
Sad.
Wiesz o tym.
Nie, no czemu?
Vysotzky na zawijce już jest.
Nie jest, nie jest na zawijce. Nie jest.
No jak nie, kurwa, jak on chce, kurwa, projekt Malta wprowadzić w życie, to Lip gościa.
No ale No jak się poświęci streamowaniu 24 na 7, to i da radę zrobić Maltę i da radę zrobić normalne streamy.
No ale to ja mówię, że zawika, no to co z tego, że skeszuję ostatni kontrakt, jak będzie miał średnio 1K.
Ale no to nie mówię skeszuję, tylko mówię, że właśnie wiesz, jakby się poświęcić, wiesz, jak się poświęcisz streamowaniu i kurwa będziesz streamował 200, no ale właśnie się poświęca, jakby wiesz, jakby się poświęcić na przykład na...
Rybson się poświęca i ma problem 1000 widzów wbić. A powiem ci coś, uwaga, kontrowersyjna opinia.
No.
Rybson jest ciekawszy od Wysockiego.
No, zgadzam się ostatnio, no.
No więc kurwa, tego gościa już nie ma, nie?
No dobra, ale to można zmienić swoje, wiesz, swoje kurwa content cały.
Co ty wierzysz, chłopie?
No nie no, patrz, po prostu myślę pozytywnie, że jakby wiesz, jakby usiąść, nawet siedząc na Malcie i kręcąc na kasynie, no nie? Kręcisz na kasynie, dajmy na to 40 godzin w miesiącu.
No tak, ale to właśnie...
Masz jeszcze kurwa, dużo godzin potencjalnie, żeby zrobić jakiś fajny content.
No dobra, chłopie, ale dużo godzin, żeby mieć fajny content.
I cashować.
Miałeś 3 lata, żeby zrobić fajny content. Ja takim mentalem, z jakim ty wychodzisz teraz, to ostatnie 3 lata mam z młodym, Lukim, kurwa, Davidkiem, Wysockim, tak tylko czekam, nie?
No wiem, no. No ja wiem, ale to wiesz, ja tylko mówię to.
Z takim szyderczym uśmiechem czekam, mówię, kurwa, kiedy te chłopaki zrozumieją, że zaraz ich czeka kurwa żabulka gaming.
Ja mówię teoretycznie.
Ni chuja.
Ja mówię teoretycznie.
Wiesz, Wysocki ma o tyle komfortową sytuację, że najprawdopodobniej zarobił najwięcej z nich wszystkich,
No zarobił najwięcej, no.
więc jego bank jest kurwa spory, da się z tego żyć, no to i tak jest super start, tak naprawdę wchodząc w życie, które on ma dopiero przed sobą, to chyba ma, no dobra, ale to jakby wiesz czemu, tak?
Nie no, Wysocki teraz ma najlepsze zarobki w historii, tak.
Wiesz czemu i wiesz dokąd to idzie.
No wiem dokąd to idzie, no. To jest ostatnie skeszowanie się na przykład. Jak to tak będzie prowadzone, no nie? Ostatnie skeszowanie i nara.
No nie wiem, no może Wysocki się okaże, że jest jakimś mastermindem, kurwa, i zrobi z tą kasą coś, nie wiem, zacznie grać w pokera, kurwa, chuj, nie mam pojęcia.
Nie no, jak w poker grasz, to bierzesz udział w wielkich turniejach, gdzie wpłata akurat jest malutka, że płacasz mało na turniej, bo nie masz tam po prostu wkłaczy.
Może
Czemu ostatnie niby pieniądze, jak Mergani robi kasyno na reklamy? No ale...
no, Mergani ma 10 koła średnio widzów, jest w bungi.
<laughs> Ale Mergani robi inny content też, oprócz właśnie kasyna. Właśnie mówię, Mergani robi to, o czym ja powiedziałem, że można kręcić na kasynie i można jeszcze robić wiele innych rzeczy. Wiesz, właśnie tak jak Mergani robisz, no to pewnie jest git, no nie? Wiesz, wchodzisz na average viewers, X Mergani ma na Twitchu kurwa 10 200.
Po prostu jest taka, że ten temat się powinien dawno skończyć, tylko on nie ma rozwinięcia, rozumiesz?
Jaki temat?
Temat kończenia się, bo powinno się tak, odciąć teraz wszystko, całą pępowinę, mówić młody, spier... kurwa, Luki, spier... Jak coś, to może z nami pograć w Amonga, tu trzeba nowych ludzi poznać, człowieku, tylko nowych ludzi nie ma, to jest problem.
<laughs>
No może zagrać z Kasi Ksirem Sułą, no ale to wiesz, trochę XPPDD.
Ale jest ten, jest jeden nowy plus. Znaczy plus, jest jedna pozytywna wiadomość. Pierwszy raz od tam, nie wiem, 6 miesięcy jest wzrost na Twitchu. Jest wzrost średniej widzów. Także jest pogu pogchamp.
Nie, w ogóle jest streamerów, tak w porównaniu do starych czasów. Kiedyś był jeden streamer, dwóch, trzech.
A nie, to ja mówię, że po prostu w ostatnim miesiącu, że masz average viewers wzrosło do ponad 30 koła wreszcie.
No tak, ale ja mówię ogólnie. O. W jakiej pracy byś mnie widział, Dominik?
No stary, no czekaj, no już kliknę, tak? Rocket Jobs, lokalizacja, no Warszawa. Żabka, franczyzobiorca, widzisz?
50 koła miesięcznie?
No, ale oni to, <laughs> nie no, oni tu dają, to jest, żebyś założył własną żabkę.
Dawaj, zakładamy żabkę.
Chciałbyś założyć własną żabkę? Ja generalnie chciałem, żeby założyć własną żabkę w jednym miejscu, bo brakowało tam żabki według mnie i powiem ci tak, minęły 3 miesiące, dwie żabki tam powstały.
No kurwa.
Ktoś miał tą samą myśl, a mogłem to być ja. I powiem tak,
To jest lekki zapieprz z tym?
obie żabki, gdzie tam, gdzie myślałem, żeby założyć, obie kręcą biznes.
No to ty byś się Sajduch tym zajmował.
Naprawdę, kręcą k***a kasę. Cały czas tam k***a jakieś auta stają, klientów jak...
Zróbmy X i żabkę. Wyobraź sobie, młody Luki wykładają towar, na kasie bagieta, taki typowy.
No... Można by założyć żabkę, ale gdzie? Już wszędzie są żabki. Masz jakieś gdzieś koło siebie miejsce, gdzie nie ma żabki?
Gdziekolwiek jacyś widzę podjadą na pewno.
A to chyba nie dałoby się oprzeć biznesu na widzach. W Łączkach?
Jak nie?
No jest koło Łączek żabka.
Mówić na przykład, że musisz kupić hot doga za fotę.
Znaczy no... W Łączkach już jest ten, w Łączkach już nie ma za bardzo miejsca na biznes, bo w Łączkach masz tak, patrz. W Łączkach, tu są Łączki, ja już wiem co jest 5 w Łączkach, patrz. Tu masz Odido, tu stoją wszyscy menele, to jest ten sklep, co Luki do niego chodzi. To jest sklep Lukiego, ten co chodzi przed 21. A tu jest taki większy sklep, czyli Delikatesy Centrum. No i nie ma już miejsca na kolejny sklep. A Żabka jest w Radomyślu Wielkim. Tu jest generalnie wszystko, tu już nawet Biedra, Żabka i tak.
No to może maka własnego. Nie wiem, jak się skurzył.
No Mak jest w Mielcu, to i 2-4H, tam już nie ma miejsca na Maka. I generalnie na Maka trzeba kasy, wiesz? Na Maka, żeby już założyć, to chyba trzeba 2 miliony wydać.
XD tylko 2 miliony?
No ale sporo i tak. No i czy jest gdzieś miejsce na Maka? Chuj wie. Czy nie, no na pewno gdzieś jest. No co? No żabkę pod mema można by założyć, no. Ale gdzie, k***a?
No ile kosztuje założenie żabki?
Mało. W chuj. Bo jakby u nich chyba, jak zakładasz żabkę, to jakby się zapożyczasz u żabki, tak mi się wydaje. Założenie żabki to jest chyba z 10 koła złotych. One piszą, że 5 koła.
To kurwa?
No tak, no założenie żabki to tanizna, mówię ci, dlatego tak ludzie zakładają. I jakby u nich się zapożyczasz chyba na zatowarowanie i potem jakby, no tak jak Sajdu pisze, że potem ci zabierają z przychodów, no. Łatwo się przez to zadłużyć, ale no. Nie no pa, ja myślałem, żeby założyć żabkę tutaj, no to tu się pierdolała jedna żabka, a tu się pierdolała druga żabka, no i kurwa dwie żabki tu wyjebało.
No nie no, żabki są kurwa everywhere. Ale jak to była żabka XI?
Bo nie było tutaj w ogóle żadnej żabki, no nie? I myślałem, kurwa, dobre miejsce na żabkę. No i powstały dwie.
No dobra, ale kurwa, chłopie.
Trzeba znaleźć kolejne miejsce na żabkę takie.
Ja mam na przykład tak, że idę do żabki. Moim zdaniem, wiesz, jaki jest problem w żabce? Że są kurwa zawsze takie kurwa za kasą. To trzeba dać kurwa jakiemuś specowi od komunikacji międzyludzkiej kurwa 2-3 koła więcej i on tak napędzi ci klientów. Wyobraź sobie jakaś seksowna dupeczka albo fajny ziomek, a nie kurwa ukraiński, jak to przeważnie jest. Albo taka ukraińska laska, co ma brud za paznokciami.
No możliwe.
Przecież to się nie chce chodzić do takiej żabki.
Nie, u chłopaków tam, gdzie mieszkali Trójca Święta, to ten była fajna pani w żabce. Taka miła, uśmiechnięta zawsze.
A wiesz, a tu w mojej żabce to kurwa Bogdan towar rozkłada za dwie flaszki.
<laughs> No, ale ty masz fajną żabkę w ogóle, kurwa, bo masz ten, masz taką kurwa dużą żabkę, fajną, że nie jest ciasno.
No to, no ta, którą ty mówisz, to tak, no.
No.
Jest jeszcze druga mniejsza.
Jest jeszcze druga ta, no, ale to ona jest taka, o.
No, też jest spoko, nie? Ale...
Nie no, w Warszawie to nie ma gdzie kurwa już żabki zrobić pewnie. Znaczy, kurwa, pewnie jest, no.
Jest jak
Ale na przykład jak jest kurwa takie ten, Jana Kazimierza, tu jest kurwa tyle jakichś małych sklepików. Dobra, wpisuję kurwa żabka.
Ja myślę, że trzeba na przyszłość żabkę zrobić, wiesz co?
Pa, kurwa to!
O kurwa.
<laughs>
Ale żabków naje... Ile jest metrów od jednej, od skrajnej do skrajnej?
No to w kilometr 200 jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11 żabek. No to średnio co 100 metrów.
No to już przesada.
<laughs> No, nie, mocno jest tutaj na Jana Kazimierza, no. Co to za kurwa reklama? Jedna żabka się reklamuje. Nie no, w Warszawie.
No tak, tylko wiesz, jakby zrobić kurwa żabkę z pomysłem, to ludzie by tam chodzili jako happening, kurwa. Dobra, chcemy założyć tę żabkę czy nie?
No.
Bo nie wiem, czy zachować pomysły swoje marketingowe na żabkę, czy nie.
Ale ja nie wiem, czy w żabce mógłbyś wszystko wykorzystać, pomysły marketingowe, no bo jakby jednak wiesz, jesteś żabką, działasz pod firmą, nie?
No kurwa, ja bym tylko zatrudniał konkretnych pracowników. Za więcej niż kurwa.
No mógłbyś na pewno to robić, no bo to chyba od ciebie zależy, ile dasz pracownikowi. No i?
No to zakładamy czy nie?
Da, jak zakładamy, to nie mówisz, tak?
No.
No dobra, a gdzie zakładamy?
No to ty znajdziesz łebski, kurwa.
A musielibyśmy mieć blisko?
Nie, ja mam, musiało być dużo ludzi dookoła po prostu bez żabki. W sensie, no zakładam, że już nie ma takich spotów. No wiesz, trzeba by się było przejechać, zobaczyć, jak jest w żabce.
Na pewno są spoty, mówię ci, dosłownie dopiero na przykład tam, gdzie ja myślałem, że przydałaby się żabka, w tym roku były założone tam dwie żabki, więc na pewno jeszcze gdzieś są spoty.
No to znajdź taki, kurwa, znajdź taki, pojedź tam, zrób kurwa wywiad lokalny. Przepraszam, czy brakuje pani tu żabencji? Ona mówi, no o, przydałaby się żabencja, bym takiego szluczka z rana, małpkę wypiła.
No. No, no.
Hot doga zjadła.
No.
Co to za problem przejść szkolenie od właściciela, kurwa, na właściciela?
No, to żaden problem, przeszkolenie na właściciela żabki.
Chłopie, ja znam każdego właściciela żabki, kurwa, obok mnie i to nie są jakieś kurwa omnibusy jak coś, nie?
A, to zwykłe ziomy. Przecież ja byłem k***a z tym. Przecież ja na wakacjach, znaczy na wakacjach, na wyjeździe do Norwegii, jak byłem z Remsułą, byłem k***a z Barym i byłem z Łukaszem, no to Łukasz to jest k***a właściciel żabki. No i co? Myślisz, że k***a Łukasz jest jakiś omnibus? Łukasz zwykły chłop. Taki jak my.
Szukał. Nie lepiej sklepik Si, no i co tam będziemy sprzedawać? Poduszki i kołdry? Bluzy! <laughs> Kurwa mać, nie no, bluza XC teraz to był kurwa trigger do rozdania kogoś. Nie wiem czemu, ale jak ja słyszę na przykład jeszcze gdzieś w jakimś kurwa, jakieś freak fighty są, czy coś, jak na przykład David walczy, mówi członek xayoo Industries, to mi takie ciarki żenady przechodzą za każdym razem.
A ty ja... To widzowie po prostu nie chodziło o to, żeby kurwa zrobić sklepik i że wiesz, że po prostu robisz sklep spożywczy, tylko wiesz, nie pod marką żabki, tylko jakby otwierasz swój sklep.
No nie, bez sensu.
No ale wiesz, tak, już ci powiem. Z jednej strony bez sensu, ale z drugiej strony nic cię wtedy nie hamuje, no nie?
No dobra, ale patrz, ale jak robisz tranzycję, zrobiłeś żabkę, mówisz żabkę, ale masz fanpage swojej własnej żabki, mówisz od teraz wjeżdża kurwa kaczka i robisz kaczka, sklep kaczka.
Pytanie, czy możesz mieć fanpage własnej żabki?
Kurwa, nie wiem, nie? Ja se założę.
<laughs> Albo możesz powiedzieć, że kurwa, że ten, że nie ty założyłeś, tylko Sajduk i chuj.
Bez kitu. Sajduk założył fanpage mojej żabki, bez cool.
No to kurwa, to trzeba znaleźć miejsce na żabkę. Tylko no wiesz, no, trzeba było założyć żabkę gdzieś, gdzie kurwa, no, ktoś ma blisko, właściciel jakiś.
No nie...
No bo trzeba było tam jeździć, ogarniać ten biznes.
Patrz, co widz napisał, żeby nie było produktów od influencerów, ale to chyba żabka ci kurwa narzuca, co ty masz sprzedawać, nie? Chociaż powiem ci, że w mojej żabce na przykład od kurwa roku nie ma dostawy Arizonki Zero, a w innych żabkach jest.
No, no.
To ja nie wiem, jak to działa.
To wie.
Po prostu nie zamawiają.
Może masz jakąś bazę produktów, którą musisz mieć, a resztę masz opcjonalnie, co sobie wybierasz. I ciekawe, jak to działa z produktami regionalnymi.
Dobra, ale mówisz, że znasz założyciela żabki, kurwa. No to weź z nim pogadaj.
No w sumie ta.
Ja bym mógł pogadać, ale to nie mój kumpel, tylko jakaś stara baba, która zawsze mówi: o, znowu pan i co?
Mogę pogadać.
Mamy przygotowany już dla pana 60 paczek złotych Neo. Ja mówię, no to super, to biorę wszystkie.
I wiesz co? Trzeba było chyba, żeby dużo zarabiać z żabki, to trzeba było mieć sieć żabek. Nie tylko jedną. Jedna tam ci przyniesie, k***a, nie wiem.
No spoko, jak wyjdzie jedna.
Łukasz mówił, że jak jest dobry miesiąc, tak 20 koła może zarobić.
No to kurwa, to będziemy całe dobre miesiące.
No.
Wiesz co, powinniśmy zrobić żabkę, jak było XI w jednym mieszkaniu.
O kurwa, no.
Jak Luki po 200 zł zakupy, tu młody kurwa też nakupi.
No.
Chłopie, to samo XI by spłacało tę żabkę, bo oni do innego sklepu niż żabka nie pójdą na zakupy.
To nie byłoby głupie. Nawet by byli zachęceni do tego, żeby chodzić do jednej żabki. Bo czuliby, że wiesz, jakby te pieniądze, jakby wiesz, jakby nie wydawali pieniędzy, tylko od siebie kupowali.
Jakby zrobić automaty w żabce?
<laughs> No, nie da się.
Da się czy nic? Wiesz, gdzie trzeba żabkę zrobić?
Ty, no ale biznesmen,
Pod jakąś szkołą. Pod jakoś.
jakbyś legitnie kurwa ten zajął maka, tylko to już większa sprawa, bo żabka to taka o.
No ale ja nie wierzę w maka, a w żabkę wierzę.
Tak?
Tak. Poza tym ryzyko mniejsze. No najpierw stawiamy małe kroki, no otwórzmy mały biznesik.
Dobra, a na ile się można zadłużyć widzowie w żabce, kurwa? Jakby nie wyszło. Trzeba wiesz, obliczyć ryzyko.
No to masz podobno, znasz tego właściciela żabki.
No dobrze, no mogę zapytać, no.
Wiem, że robisz content teraz na widzach.
Tak. Tak. Zadłużenie żabka. Dobra. Właściciel żabki zadłużenie. Może tak, jakiś artykuł.
Dawaj, może jest wywiad z właścicielem żabki w 7 metrów pod ziemią. No, zadłużyłem się na 200 koła, bo nic nie jadła ta żabka.
Wie, na ile się można zadłużyć, prowadząc żabkę.
No to zapytaj dla gościa.
No to trzeba pogadać z Łukaszem po streamie.
Bo to wiesz, są też ciekawe statystyki, trzeba poznać, na przykład ile procent przychodu jest z tych rzeczy do wpierania, bo tego jest w żabce, a ile jest z produktów na półkach.
Posiadanie żabki pod szkołą jest OP. Każdy k***a idzie. Jakaś dłuższa przerwa, cosik, Energola.
Pytanie kieruję do mężczyzn, uwaga. Czy wy też nie możecie znaleźć odpowiednich wieszaków do swoich koszulek dużych? Każdy się kończy na jakiejś połowie ramienia, robią się odgniotki, kurwo to wisi, kurwo się suszy.
A właśnie, Hajduk zadał, a miałbyś k***a na tyle głęboką tą szafę, żeby był taki szeroki wieszak?
No, of course, że tak, no, bo to rozmiarowo się nie różni, tylko po prostu to musiał być wieszak, który jest pod innym kątem trochę, taki bardziej kwadratowy.
No dobra, ale to... O k***a, ty! W ogóle zjechałem, bo wcześniej sobie odpaliłem tego Twitch Trackera, zobaczyć na średnią widzów. <laughs> I powiem wam tak. Look, <laughs> look at this shit. It's iconic, iconic.
Bagieta wyżej niż młodziutki.
No wiadomo, że to przypadek tego talent show, ale to jest wiecie, taki jeden z tych śmiesznych screenów. Jaki byś chciał kształt wieszaka? Pokaż mi.
Zapraszam cię, na stream.
No. No dobra. Chodzę, pokazuję widzom.
Mordeczko.
No.
Kształt wieszaka.
Ustalmy problem. Tak, najpierw ustalamy problem.
No, pańcik.
Klasyczny wieszak jest mniej więcej pod takim kątem, nie?
No coś takiego dajmy na to, no. No tak, no.
No, a koszulki nie są takie, tylko takie. Czaisz kurwa bazę.
Czekaj. No, jak mam na sobie koszulkę, no to tak, no bo jest tutaj jest taka, no.
Więc jak powiesisz koszulkę na tym, to po pierwsze zjedzie ci kurwa tu
No tak, no rozejdzie się na boki, no.
i będzie wybijało tu dziurę.
No tak, bo się materiał tutaj, no tak, no. Rozumiem, no. Czyli trzeba wieszak.
No, po pierwsze musiałby być trochę szerszy.
No.
Zaokrąglony tutaj. No i kąt nie mógłby być taki wysoki.
No.
Tak?
No, po prostu wystarczyłoby, żeby nie był taki w dół, no.
No, to by pomogło, ale nie do końca. Musiałby być też szerszy na końcówce tu. Nie mógłby być taką cienkim plastikiem, jak to przeważnie było we wieszakach.
No dobra, no może być. No dobra, no może być szerszy, no. Tylko wiesz, jaki jest problem? Ze wsadzaniem byłby problem, bo jak masz wsadzić wieszak, który byłby...
No ja zawsze wsadzam wieszak od dołu, bo od góry rozciąga kołnierz.
Ty, no mądre generalnie, ale komu by się k***wa chciało? Stworzyłem ten wieszak, co narysował xayoo, mogę na niego zaraz koszulkę zarzucić. Co tam będzie za petarda?
No wieszak faktycznie, no tylko widzisz, no tylko on jest cienki, no i te kurwa, no ale możemy zrobić kurwa testa, nie powieś na niego koszulkę i zawieź gdzieś. <laughs>
<laughs> Ale...
Tylko on nie może być taki cienki, no.
Weź dołóż tutaj jakąś przyklej kartkę papieru, żeby końcówka była szersza, takiego k***wa technicznego.
Co to jest ze spinacza zrobiony, kurwa?
<laughs> Kurwa, to jest rdza w ogóle, ty. <laughs> Nie no, hit.
Och, właśnie no, dropnął nowy kurwa, <laughs> nowa koszulka od Syndriusa na wieszaku w nietoperskim.
O, kurwa. <laughs> Jak ci się podoba?
No ale kurwa, widzisz, gdyby to kurwa podkręcić trochę, mniejsze kąty, szersza końcówka, jest kurwa ideolo.
Gdyby była szersza końcówka, wieszak.
Kukę, jak przetrzymujesz koszulki swoje?
Pa! Pa, jaki wieszak na streamie.
Jak przetrzymuję?
No.
Składam je w kostkę i chowam do szafy normalnie.
Aha.
Nie no, co to są za wieszaki, k***a?
No i to jest zajebisty wieszak, szczerze, TBH.
No, jak jesteś gejem?
No to dla ciebie.
No ja nie jestem, ja jestem heteroseksualny jak coś.
<laughs> Kiedy ostatnio dupcyłeś?
Chyba nie pamiętam.
Właśnie. Spoko klip, mordeczko. Fajna, fajna muza, nie?
Widziałeś, że w 12 godzin zrobiłem 130 tysięcy wyświetleń? Rekord osobisty bez Bambi.
Co?
No ale z patecem, nie? Już nie ukrywaj, no i tak było possane tam ostro.
A nie, ja to słyszałem.
Słyszałeś, no.
A ja to słyszałem przedpremierowo, widzowie.
To takie jest marzycielskie, nie?
Teraz kurwa.
Wiesz, to widzę to, masz 7 lat i leci soundtrack do Króla Lwa na przykład, nie?
No tak, tak.
Ty, ale co jest kurwa kukę, ty?
No Disney są.
Oni tam nie mieli żadnych dróg, a mieli kurwa komputer z Apple'a?
No mieli Maca, no nie wiem, jak to się nazywa w sumie.
Ja, iMac.
A kiedy następna nutka premiera? Jest już jakiś nagotowany banger, czy nie? Czy będzie dopiero nagrywany?
No jest nagotowane w pi, ale muszę się zastanowić, co dalej.
Ty, ale jak to działa w ogóle? Ty wydajesz płytę, no nie?
No.
I da się już ją kupić, czy jak to działa?
Nie, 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 nie. To jest taki okres, w którym wiesz, singlujesz sobie, nie?
Czyli wypuszczasz single, no a kiedy rozpoczynasz sprzedaż płyty?
Trochę tak kurwa.
To działa.
Ale rozumiem, że największy banger wszechczasów to zostawiasz na moment ogłoszenia preorderu, tak? Czy co?
No na pewno.
Okej.
A wiesz, co jest największym bangerem?
Myślę, że on dopiero powstanie.
Masz już nagrany ten największy banger?
Myślę, że powstanie dopiero.
Okej.
Ale to największy banger będzie przez tekst, czy będzie przez jakiś feat, czy co?
Ty, no nie wiem właśnie. No właśnie to jest to, nad czym się muszę teraz zastanowić, żeby przebić to, co wypuściłem dzisiaj, nie?
Jak się tworzy banger?
No słuchaj, a ile ma teraz nutka z Bambi? 4 miliony na YouTubie.
Nie wiem.
O ile k***a tworzysz,
Spotify ma z 10 może milionów?
ile tworzysz płytę?
Kurwa stary, to zależy wszystko od ciebie. Wiem, że na przykład White potrafił jedną płytę postawić w 2 tygodnie, nie? A nieraz się płyty kurwa kuje rok.
No dobra, ty masz 4 nuty wypuszczone, tak?
Tak.
Ile płyta ma kurwa nut? Z 15?
No moja będzie miała z 20 pewnie. Około, tak, no plus minus.
Proszę zostań, proszę zostań ze mną. No, 10 baniek ma, no, na Spotify'u. A ile na przykład mają moje nutki? Ja tego nie sprawdzałem to ostatnio, ale dawno temu. Spotify.
To ja czemu tylko ty jesteś kurwa na kanale 2.1.5? Nikt inny nic nie robi?
No teraz tylko ja wydaję aktualnie. Skupiamy się tylko na mnie.
Okej.
Normalnie, całe 2.1.5 jest kurwa ten, promuje kukę.
Ja mam 9 milionów u Japczana i 5,5 u siebie samego.
A.
A ile jest u Truamby?
A, jest.
Czemu to nie jest podpięte? A jest, 12,5 miliona jest na śmieci wywóz. Ale taki to musi być banger.
A kto jest 2.1.5?
No co, Japczor, Whitecior, Flexy, Blacza, Bad Beatles i ja.
Okej. Whitecior nie jest? Jak to?
No bo Japczan za niego wszedł teraz.
Aha, a Whitecior już nie jest? No
Chłopie.
Wczoraj się wymienili.
jak jest? Ma 2.1.5 w niku, czyli jest.
Ale wczoraj się wymienili, to nie jest zupdate'owane jeszcze.
Aha, no to pisz k***a do niego, że usuwał nickname. <laughs> Usuń 2.1.5 z niku, przeproś matkę. Słuchaj, powtórzycie to? Kurwa, kiedyś można. Kiedyś myślę, że triczka z łapaniem wody.
I to teraz w drugą stronę, jak Suchar Legenda będzie miał 15 koła po moim powrocie.
<laughs> Kiedyś można ten. Kiedyś można powtórzyć sztuczki. Stream sztuczkowy. Battle flip, ściąganie skarpetki na czas, ujeżdżanie byka. No.
Kiedyś to człowiek robił dymy, nie? No ale kurwa, tak w sumie za 5 lat będzie taka gadka. Ej, a pamiętacie, jak Luki zrobił zajebistego densa w lesie?
Nie no, nie. <laughs> Nie no, może klip będzie niezły, może ktoś sobie przypomni, no, ale... <laughs> Ale czy ktoś aż tak powie, to nie wiem.
Jakie macie cele krótkoterminowe na najbliższe 12 godzin?
Idę na siłownię i potem wychodzę na go-karty.
Wróciłeś z Afryki i już nie wiesz, co dalej robić?
Na go-karty?
Go-karty? Widzisz, Marcin, pytałeś się, co można robić poza domem.
No.
No i widzisz, właśnie kółkę wychodzi na go-karty.
No tak.
Zostało mi zaproponowane takowe wyjście i powiedziałem sobie tak.
No ale widzisz, Kuki ma cool znajomych, nie to co ja.
No widzisz, widzisz, mi ktoś zaproponował wyjść na piłeczkę, idę kukiem, ktoś zaproponował wyjść na go-karty, idzie na go-karty. A widzisz, po prostu...
No mi Majka zaproponowała wyjść na spacer tylko.
A ty masz problem, żeby nowym autem wyjechać gdzieś na miasto coś zjeść.
A może ty masz nowe auto i możesz zaprosić jakiegoś kumpla z Warszawy i
Może ty masz, a może ty masz depresję, Marcin?
Ja?
zaprosisz kogoś do nowej fury.
A.
Pierdol się. Sam masz depresję.
Nie, ty masz.
<laughs> Chyba ty, kurwa, masz depresję.
Ma depresję, ma depresję.
<laughs> Beka, beka. Marcin, musisz na przykład, wiesz, wziąć nową furę, zaprosić kumpli z Warszawy, pojechać z nimi nad Zegrze, napić się piweczka,
No, no. No, Marcin.
Co? Co?
wejść do wody, zagrać jakąś siatkóweczkę wodną.
Jeszcze raz powiedz. To ja już wolę siedzieć i grać w TFT z Japszanem na Discordzie.
No to no jak to wolisz? No to nie pytaj, co robić poza domem, no. Ty może nie lubisz robić rzeczy poza domem.
Nie no, jest okej.
No jak, no to co jest okej poza domem? Odpowiedz sobie sam na to pytanie.
No wszystko jest okej.
No to, a podoba ci się na przykład piłeczka, jak sobie graliśmy w piłeczkę?
O ile masz na to ochotę i jakby wiesz. No pewnie, że tak.
No to widzisz, to możesz kiedyś na przykład...
Wiesz, bardzo dużo zależy od kompanów, no nie?
No to oczywiście, no ale to, tam było dużo kompanów, więc byli na pewno dla ciebie i lepsi, i gorsi.
No tak, no tak, no.
No to widzisz, to można na przykład sobie zebrać grupkę dużej liczby kompanów i wyjść na taką piłeczkę kiedyś.
Ta, na pewno.
No czemu nie?
Chłopie, to tu pójdzie na piłkę.
No jak, a wtedy wszyscy poszli.
Niestety, poświęciłem całe swoje życie prywatne, żeby zostać kurwa gazylionerem i tak to się skończyło właśnie.
No ale to kurwa, czemu nie spróbujesz chociaż tej piłeczki zrobić? Jakby było na przykład info kilka dni wcześniej, to ja na przykład z Krakowa bym przyjechał. Tak z 2 dni wcześniej musiało być info. Może dzień jakby było w pełni wolne.
No tak, Dominika, mówiłem ci, że tu chodzi.
Luki też na pewno by z Łączek przyjechał.
Że tu chodzi o kompanów, no nie?
No ale to zaprosiłoby się z 15 osób, rozumiesz?
Takich jak Luki i Mati.
No a co, z Luki nie grało się dobrze w piłeczkę? Wiem, że przesiedział 3/4 meczu, ale próbował.
A, daj spokój. Mam depresję.
Słuchaj, Kukę by pograł, jakiś cinkro z
A on by pograł, kurwa.
No.
Mario i by się Mario wkurwił w ciebie, człowieku, na obronie.
A, Cinkro by pograł, to.
Dobra, ty masz depresję, beka z siebie jednak. Nie będę cię zachęcał.
No to weź ty zorganizuj.
Ale co ja, ty znasz więcej ludzi.
Co powiedz, że w moim imieniu piszesz?
Dobra, to kiedy piłeczkę gramy? Kukę, zagrałbyś piłeczkę?
Zagrałbym, no. Też nie umiem, ale bym zagrał.
No spoko, nikt nie umie. Gramy w piłeczkę w środę?
No, w środę.
Tutaj dziś się zaczynają schody, nie?
<laughs>
Możemy w środę.
Możemy w środę?
Tak.
No to w środę, Marcin, co myślisz? Piłeczka.
No słuchaj, no na gotowe pójdę pewnie, że tak.
Dobra, to zapytam ludzi dziś, czy jedziemy na piłeczkę. To kiedy wracasz do Republiki Środkowoafrykańskiej, Kukę?
No jak skończymy zbiórkę, to ustalimy teraz, co z tym studio dalej.
No i w którą stronę ty?
No i ja chciałbym generalnie jakoś tak, wiesz, a jak już będzie studio gotowe, ale jak będzie jakaś fajna okazja, może żeby pomóc w budowie czy coś, to w trakcie nawet budowy.
Papa, żegnam was, żegnam młodziutki 8. Zaraz się tu wpierdzielę młodziutki 7. Papa. Pa, pa. Miło było gościć na kanale Młodziutki 7. Ja młodziutki 8 się żegnam. Może jeszcze kiedyś się zobaczymy, może nie. Zobaczymy. Hello.